Głośniej muzyka! To twój Bóg, twoje życie. Liczy się tylko muzyka. Muzyka to twój Bóg. A ty masz nóż. O nie, nie kochana. Ty nie zabijaj ciała, to zły płatnik. Ty zabijaj duszę. Będziesz raniła matkę, starego ojca, przyjaciela. Ty jesteś mistrzem słowa. Idź, zabijaj duszę. Ty jesteś najpiękniejsza. Inni to bogaki, Google, Shreki. Ty jesteś najpiękniejsza. Ty jesteś boginią. To siebie się módl. Masz, ale będzie ci dobrze. Pij, pal, zapomnij o kłopotach. Używaj!
Co tu się dzieje?
Co wy robicie? Czy to wszystko w życiu jest najważniejsze? Co tak naprawdę się liczy?
No właśnie, jaki jest sens życia? Kto mi powie, gdzie jest prawda?
Czy to dla ciebie wszystko jest najważniejsze? Czy to dla ciebie wszystko się liczy? Czy ktoś mi powie, gdzie szukać prawdy?
Gdzie szukać prawdy?
Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemnościach, będzie miał światło życia.
A zwierzę stąpało tak ostrożnie, jakby dźwigało na grzbiecie nie kobietę, ale modlitwę.
Obok szedł Józef, jak kolumna rzucająca cień, spokojny i świadomy anielskiej treści, którą wypełniona była po brzegi swojego istnienia małżonka o twarzy zakrytej zasłoną.
Niebo, pod którym szli, było jak chleb. Ziemia pod ich stopami była jak chleb i dom, do którego szli, był jak chleb.
Gdy wstąpili w jaskinię, werset Micheasza, Maryja powiła syna.
I położyła go delikatnie na sianie, jak kruche szkło. Pasterze o szerokich barach, narzuciwszy na siebie wełniane burnusy, a na głowy kolorowe chusty, weszli do jaskini.